Ale powiem wam szczerze, bo zazwyczaj na co dzień to wiecie, słowa prawdy nie usłyszycie ode mnie, ale klawiatura grzana naprawdę daje radę. Wyjechałem teraz, było zimno, włączyłem sobie, ledwo kilometr przejechałem, już tak fajnie grzeje. A jeszcze jak ktoś rozgrzewa auto na postoju, to może sobie odpalić wcześniej i wtedy klawiatura od razu jest cieplutka. Tak uczciwie między nami trzeba powiedzieć. Bardzo dobrze się spisuje, świetny zakup. Nowa, taka z przebiegiem jakaś tam do 100 km, kosztowała mnie 1200, nie co ja gadam, 1900 zł z przesyłką. No. Montaż sam sobie zrobiłem, kodowanie sam, więc można powiedzieć, że tania sprawa.